Cześć, witam Was serdecznie. Usiądźmy na chwilę. W poprzednim materiale opowiedziałem Wam trochę o mojej rutynie i jak wiadomo, w życiu potrzebny jest balans, także potrzebna była też teraz regeneracja i reset. Uzmysłowił mi też to poprzedni tydzień, ponieważ we wtorek zagrałem 90 minut w meczu pucharowym, który niestety przegraliśmy 3-1. Miałem tam asystę na 2-1 i ogólnie dosyć sporo miałem łatwych, łatwych strat. Myślę, że to trochę mogło też wynikać ze zmęczenia. W każdym razie to był mój czwarty mecz po operacji, także wydaje mi się, że to i tak jest dużo na ten moment. I następnie odbijało się to już w tygodniu, na następnych dniach, czyli na środzie i czwartku, ponieważ w te dni też mieliśmy treningi. Co prawda były one dosyć lekkie, jednak ja na nogach naprawdę czułem się fatalnie. Piątek był wolny i następnie w sobotę był sparring i na tym sparingu zagrałem połówkę, ten sparring wygraliśmy. Jedną taką fajną akcję zrobiłem, w której mogłem sobie troszeczkę przypomnieć to, co robiłem przed tą operacją, ale ogólnie na nogach czułem się fatalnie. I Wam powiem, że w niedzielę podjęliśmy decyzję z Rafałem, bo też gdyby tu nie Rafał, to nie dowiedziałbym się o tylu wspaniałych miejscach, jak chociażby to, czy też te poprzednie, które Wam pokazywałem. Wybraliśmy się do Bad Schallerbach. Z rana oczywiście tradycyjnie kawka, następnie pociąg, w pociągu śniadanko i dojechaliśmy po około 2 godzinach podróży na miejsce. I tam powiem Wam, że takie mniejsze miasteczko, w każdym razie najważniejsze no to była ta strefa spa, strefa saun oraz dodatkowo tam Aquapulco też było, czyli taka strefa bardziej, wiecie, dla rodzin z dziećmi, baseny i tak dalej. Jednak my typowo szliśmy na saunowanie, na właśnie taki resecik i Wam powiem, że też to był zupełnie inny poziom saunowania. Chciałbym Wam jakby jak najwięcej też w obrazie pokazać, więc zobaczę, ile uda się z Google'a wyciągnąć, ponieważ jak to regeneracja i jak to reset, no to nie brałem ze sobą telefonu, tak naprawdę tylko na końcówkę go wziąłem, żeby chociaż coś było na tą pamiątkę związanego ze mną.
Ale postaram Wam się to też zobrazować. W każdym razie, gdy tam dojechaliśmy, no to wpierw poszukaliśmy leżaczków. Ogólnie bardzo dużo różnych miejsc do wypoczynku, do drzemek, tak jak właśnie się przechadzaliśmy tam, no to tutaj ktoś sobie drzemał, tu ktoś medytował. Były właśnie nawet takie zamknięte bardziej pokoje, w których były też słuchawki, tam bodajże jakaś spokojna muzyka chyba leciała. W każdym razie bardzo dużo różnych leżanek, jakieś właśnie podwieszane, tak jak nam udało się dwa ostatnie leżaki złapać, tak też jakieś na dworze, tak też jakieś podwójne takie łóżka, więc bardzo, bardzo dużo takich fajnych miejsc na wypoczynek z kobietką, też na pewno bardzo fajne miejsce i to mogę Wam zdecydowanie, zdecydowanie polecić. Pierwsza sauna, do której ruszyliśmy, to taka wielka bania, do której maksymalnie mieściło się 45 osób i powiem Wam jako ciekawostkę, że staliśmy jako jedni z ostatnich w kolejce. No i mówię, zaśmiałem się do Rafała, że zapewne będzie tak, że Ty będziesz 45, a ja będę 46 i nie wejdę. I no jak powiedziałem, tak też się stało. Moc wizualizacji i tego typu rzeczy, jak widać, zadziałała tutaj bardziej w negatywny sposób, ale pokazała na pewno, że działa. Jednak powiedzieliśmy oczywiście, że jesteśmy tu razem i nie było problemu, bo to też jak gość liczył wszystkich ludzi, no to on też tak dosyć szybko przeliczał, także jedna osoba w tą czy we w tą to nie był to jakiś problem. W każdym razie wchodzimy do środka, robi już to wrażenie ta wielkość tego, że 45 osób siedzi tutaj i wspólnie będzie saunować. Z projektora odpaliła się historia tego, jak produkują ich własny cydr jabłkowy. Po tej historii sauna majster wchodził, częstował wszystkich właśnie cydrem jabłkowym. Próbowaliśmy, następnie dalsza część tej sesji i na koniec cydr gruszkowy, bodajże końcóweczka jeszcze na dokręcenie i wychodziliśmy się schłodzić, zimna woda, a następnie odpoczynek na leżaczkach. Druga sauna, aczkolwiek tam tak naprawdę bardzo dużo było saunowania, więc powiem Wam po prostu o tych najciekawszych. Druga sauna, w której byliśmy, to była sauna, która została zbudowana w Finlandii, następnie przewieziona tutaj i tutaj stoi, więc można powiedzieć, że taka prawdziwa fińska sauna. I Wam powiem, że też mocny, mocny temat, ponieważ na początku wchodziliśmy, rozpoczynała się cała sesja, następnie dostawaliśmy do nakremowania się miód. Za pierwszym razem podczas pierwszej sesji był to miód, za drugim razem wszystko zależało, jaka to była sesja.
Za drugim razem był to taki kremik, bardzo, bardzo przyjemny kremik i tym smarujesz się całe ciało. Następnie wychodziliśmy na minutę, na dwie, coś takiego, obrzucić się lodem i wracaliśmy z powrotem. Dalsza część sesji, plus on narzucał też, sauna majster narzucał lód na kamienie. Robiło się naprawdę gorąco podczas tej drugiej sesji, w tej fińskiej, to naprawdę mnie tak zaczęło grzać, że miałem taki moment, że się zastanawiałem, gdzie jest ta granica, gdzie nie będę mówił, że ale jest mi gorąco, tylko że mnie wręcz parzy, bo naprawdę to mocno dawało. I później oczywiście pójść się schłodzić, tam były różne formy tak naprawdę, od lodu po prysznicę, po też taką studnię, do której ja też tam sobie wszedłem i w tej studni po tej sesji naprawdę był mega mocny błogostan. Jak się tam na taką minutkę mega zimna woda, a to jakby jest też mega ważne, by ta woda była naprawdę zimna, no to jak się tam położyłem w tej wodzie z minutę, minutę 30 wyszedłem, potem położyłem się na leżaczku, to naprawdę wielki, wielki błogostan. Była też jedna sauna, niestety nie udało się, bo to już byliśmy na końcówce i chcieliśmy szybciej już wrócić do domu, żeby nie wracać jakoś po nocy. Była też sauna, w której wypiekasz się razem z pieczywem. Był tam normalnie piekarz, on sobie tam z mąki tworzył jakieś tam bułki czy coś innego. I następnie ty się razem z tym wszystkim wypiekałeś, a później mogłeś tego pieczywa spróbować. Jednak dokładnie Wam nie jestem w stanie powiedzieć, jak to wyglądało w pełni, ponieważ no, tylko postałem tam chwilę w kolejce, jednak stwierdziliśmy, że jednak odpuszczamy i będziemy już wracać do domu. W każdym razie też dużo różnych innych atrakcji, jakieś groty solne, jakieś też baseny, basen też na dworze. Fajne też to, że jakby jest powiedziane, że no to strefa saun, także bez strojów kąpielowych i tak dalej, więc wszyscy do tego się przestrzegali. Zresztą raz na przykład jak była kobieta w stroju kąpielowym w saunie, no to została z niej wyrzucona, no bo to jest po prostu niehigieniczne i tak się też nie saunuje. W każdym razie no robiło to wrażenie, że jakby tyle osób się tego przestrzega i jakby każdy wychodził, na przykład jak był ten basen, no to wszyscy po prostu nago byli w tym basenie i tak to wyglądało. I też ciekawie się na to patrzyło z góry, jak na przykład było się na balkonie, gdzie była ta strefa nas, tam saunujących, tych, którzy są na saunach, w strefie spa, odgrodzona płotem i następnie zaczyna się ta strefa, gdzie tam dzieci się bawią, gdzie są rodziny z dziećmi, wszyscy w strojach kąpielowych, tak jak zawsze, a tu taka jakby plaża nudystów, coś takiego można by powiedzieć. Ale no mega, mega wrażenie to wszystko robiło i powiem Wam, że bardzo, bardzo potrzebowałem czegoś takiego. Jak też leżałem, to sobie myślałem, że że kurczę, trzeba robić tak w życiu, żeby chociaż raz w miesiącu mieć możliwość takiego właśnie typowego resetu. Nie mówię, że to musi być też taka strefa saun, bo dla każdego resetem może być coś innego i każdy może lubić coś innego, ale żeby coś w tym stylu sobie po prostu prezentować po to, aby być jeszcze bardziej wydajnym, bo myślę, że to tak wtedy wszystko się zaczyna nakręcać. Ty szukasz możliwości, aby stawać się bardziej wydajną osobą, jednak z czasem potrzebny też jest reset, aby na chwilkę stanąć, zatrzymać się i za chwilę znów ruszyć i dalej cisnąć w rzeczach, które chcecie, w których chcecie się spełniać. No i tak to wyglądało. Teraz rozpoczął się u mnie tydzień. Byłem dzisiaj na lekcji języka niemieckiego oczywiście i gdy wróciłem, dzisiaj mam wolne, nie mam treningu, także jeszcze sobie odpocznę, jeśli chodzi o takie fizyczne rzeczy, ale muszę teraz z kilkoma rzeczami się rozprawić, a jedną z tych rzeczy jest, ponieważ w sobotnim meczu powiem Wam, że miałem taki problem, że uważam, że za szybko mnie łydki zaczynają boleć w porównaniu do innych partii mięśniowych i stwierdziłem, że jest to przez getry, no bo dosyć one są ściśnięte, plus ja jeszcze mam takie dodatkowo, zresztą Wam pokażę. Mam tutaj deski, do tych desek w zestawie miałem takie, kurczę, ala skarpetki, które ściągają tobie właśnie te dechy. Ci, co mają ochraniacze, to będą wiedzieli, o co chodzi. W każdym razie dosyć duże są te deski. Te deski są z momentu, jak grałem chyba na początku, jak wróciłem z Lecha do Mieszka, no to je wtedy kupiłem i też no jednak te moje nogi się rozrosły, to też inaczej wygląda. I czy teraz powinienem kupić większe ochraniacze? Trochę teraz hipokryzja, bo mówię, że nogi mi się rozrosły, a ja stwierdzam, że chciałbym mniejsze ochraniacze i dlatego też te mniejsze ochraniacze muszę teraz wykombinować, czy to będzie jakaś wkładka do butów, czy coś innego. Ponieważ tak, muszę zrezygnować z tych skarpet na łydki, ponieważ uważam, że one jeszcze też bardziej powodowały to, że ta łydka była ściśnięta i ten przepływ krwi nie był taki, jaki być powinien. Oraz dodatkowo te ochraniacze w tym, no to tym bardziej powiększały tą całą objętość. Zastanawiam się jeszcze nad tym, czy może nie uciąć sobie getr z tyłu, jak Bellingham, zrobić takie dziury na łydkach, ponieważ też tam czytałem, że te dziury on po prostu zrobił dla lepszego przepływu krwi, więc kurczę, nie ma nic do stracenia, trzeba to próbować. Muszę tylko sobie ogarnąć, skąd mogę zakupić podobne getry, jak mamy, w jakich gramy, żebym mógł je po prostu samemu sobie uciąć, żeby nikt nie miał problemu i wtedy też w uciętych tutaj będę sobie pykał I zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Będę zdawał Wam też relacje pewnie z tego. W każdym razie na ten tydzień jest właśnie taki plan, że właśnie trzeba ogarnąć takie organizacyjne trochę rzeczy. Wróciłem teraz odświeżony, także w czwartek też mam w planach wybrać się do południa na siłownię po to, żeby zrobić bardziej dynamiczne ćwiczenia pod sobotni mecz ligowy, ponieważ w sobotę rozpoczynamy ligę, więc pewnie w tym tygodniu Was troszeczkę przez to, co się u mnie dzieje, przeprowadzę. Chciałbym Wam jeszcze coś pokazać, będąc tutaj w pokoju, ponieważ no, mam dosyć takie białe ściany i no niestety puste. Mógłbym to jakoś inaczej zagospodarować i zacząć coś tutaj wieszać i tak dalej. Jednak pierwsza sprawa no to są koszta, to, że trzeba po prostu wydać coś więcej pieniędzy na to, a no jakby po co, skoro priorytety są na ten moment inne. Ale pomyślałem sobie, już Wam pokazuję. Będę każdego dnia wieszał sobie jedną karteczkę z taką pozytywną afirmacją dotyczącą mojego życia i tak oto będzie się ta ściana wypełniać. Dodatkowo, jak mogliście zauważyć, druga część afirmacji jest po niemiecku, także będę się mógł w stanie też nauczyć nowych słówek dzięki temu. Wróciłem do mieszkania i mam trochę dylemat, ponieważ kupiłem dzisiaj ocet jabłkowy i jestem pewien tego octu, ale potrzebuję jeszcze do mojego eliksiru sody oczyszczonej i jest trochę dylemat, bo soda oczyszczona była tylko na dziale chemicznym i ja to mam pić, bo to ogólnie z książki wyczytałem i piłem to ogólnie już w Polsce, co prawda nie z dużą regularnością, dlatego chciałbym to spróbować teraz na większej regularności i to jest swoją drogą z tlenowej przewagi. I muszę się teraz dowiedzieć, mama mi wysyła zdjęcie z Polski, jak też ta nasza soda oczyszczona wygląda i muszę trochę doczytać, bo nie wiem, jak to będzie z tą sodą. Dobra, poczytałem w internecie, no tutaj za granicą są trochę takie problemy, że wszystko muszę sobie przetłumaczyć i nie zawsze wszystko wychodzi tak, jakbym chciał i wychodzi na to, że kupiłem jakąś zwykłą taką sodę i no raczej spodziewałem się, że to nie będzie w stanie być do spożycia, no bo patrzcie, tu jest garnek, koszulka i krzesło, także no raczej czegoś <laughs> takiego nie będę spożywał. Skyr od mamy z Polski i przygotowuję się do kola, ponieważ tak jak możecie na Instagramie zobaczyć, ruszyłem z programem mentoringowym i mamy dzisiaj kola.
Lyric, light it up.
Hey yo, water boy. This shit wet.
We run it up for sure. Yeah, bitch gon' not no amateur. Run that shit, we at all the shows. Say that shit for your camera roll. I did everything for it, so now we pull up with foreign dough. Shot the top of the foreign now. We buy 2 or 3 foreign hoes. Yeah, they calling us overseas. Didn't notice they noticed me. How the fuck am I supposed to see when I got purple glow on me? Since they calling us overseas, time to take over all of these scenes. Flashy nigga, I gotta be seen. Cannot stop, bitch, we cop everything. Bout to take over all of these scenes. In the midst of this shit, we believe. For the championship or the ring. We put up, it's a hell of a scene. Cannot stop, bitch, we cop. Oh yeah. Call the fuck out my pocket. Oh yeah. Bitch, I'm flying the sauce. Fuck your offer, we got many sauces. Oh yeah. Cause we taking off for sure. Taking off all the losses. Oh yeah. Pussy boy gon' try stop. We gon' still run that shit, use an option. Oh yeah. Since we taking off for sure, they ask me what it cost. Oh yeah. We spin off using nos. Take no losses, I'm just being honest. Oh yeah. We run it up for sure. Yeah, bitch gon' not no amateur. Run that shit, we at all.
Usiadłem właśnie na jedzenie, byłem na treningu, jak widzicie, tam jest McFit, tutaj jest Coconut. Usiadłem na jedzonko. Ogólnie dzisiaj odwołali mi zajęcia z niemieckiego, więc miałem chwilę wolnego, żeby ruszyć sobie na siłownię. I w sumie dawno nie byłem na siłce, chyba z 3 tygodnie możliwe, że mnie nie było, bo w sumie cały czas lekcje. Nie chciałem też dokładać przed lekcjami jakiegoś treningu, no bo bym się po prostu zajechał, a i tak przecież byłem zajechany przez to, że grałem ostatnio te 90 minut. Ale teraz dobrze mi to zrobiło. Mam nadzieję, że właśnie cały tydzień tak się idealnie ułoży i jak widać się układa, bo wtorek wolny, więc byłem na siłowni. Czwartek również zapowiada się wolny, także też ruszę na siłownię i tylko będę robił takie dynamiczne ćwiczenia pod mecz, po których naprawdę mega dobrze zawsze się czułem, więc idealnie się wszystko składa. Jedzonko też zaraz bardzo dobre wleci, także układa się. Mam nadzieję, że naprawdę na tą sobotę będzie gaz. Wierzę w to, wierzę w to. Dzisiaj czwartek, dzień zapowiada się naprawdę aktywnie, bo od rana teraz lecę na siłownię, krótkie ćwiczenia dynamiczne, takie już typowo pod mecz, tak jak Wam wspominałem. Następnie jadę do instytutu, mam 3 godziny niemieckiego, plecak też, jak możecie trochę zobaczyć, jest wyładowany, bo i przekąski, koktajl i tak dalej, książki, rzeczy na siłownię, to wszystko mam dzisiaj ze sobą.
I z instytutu jadę na jedzenie, tak jak byłem we wtorek, jak widzieliście. Jem na mieście znowu z tego powodu, że nawet nie byłbym w stanie wrócić do domu i zdążyć na spokojnie zjeść. Także jem na mieście. No i z jedzenia mam trening z dzieciakami, po treningu z dzieciakami mam swój trening i po swoim treningu wracam do domu, jedzenie i idę spać. Także wyładowany dzień, tak jak teraz ruszam przed 10, tak pewnie w domu zakończę dzień gdzieś o 20:30, gotując w kuchni dzisiaj placuszki z twarożkiem. Trening zrobiony, koktajl w łapę i lecimy na lekcję. Wracam właśnie z treningu, mleczko czekoladowe wypite i teraz będę zabierał się za placuszki z twarożkiem. To tak naprawdę tyle w tym materiale. Mamy dzisiaj czwartek, mam nadzieję, że jutro piątek planowo do Was materiał trafia i jesteście w miarę na bieżąco z tym tygodniem. I w przyszłym materiale będziecie wiedzieli, jak mi poszło w meczu. Także trzymajcie kciuki. Ja mogę do siebie z przyszłości powiedzieć, że zrobiłem co mogłem, aby się przygotować jak najlepiej do tego meczu i jeszcze zrobię, bo jeszcze jutrzejszy dzień, ale uważam, że będzie gaz i życzę sobie brameczki i zwycięstwa. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, siemaneczko.